Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Legend of Zelda A Link Between Worlds. E, Jak dobrze wiecie, słuchajcie, ostatnio udało nam się dostać do tego drugiego świata. Tutaj mamy już takie wyrwy, no zaraz wam pokażę. O, nawet stoi ten jeden z mędrców, więc zagadamy z nim. I dzisiaj, słuchajcie, mam taki zamiar zrobić przynajmniej jeden dungeon. Zobaczymy, na ile czasu starczy, bo one nie są aż takie długie, niektóre są bardzo krótkie, więc być może nawet z dwa dungeony uda się w jednym odcinku zmieścić. No ale zobaczymy, zobaczymy. Na pewno jeden zrobimy. E, tak, po całym świecie, słuchajcie, mm, są rozsiane takie dziury, jakby takie wyrwy. One właśnie prowadzą do tego drugiego świata, czyli do Lorule. No i właśnie z naszego głównego świata, czyli z Hyrule, możemy się dostać w różne zakamarki Lorule, czyli będzie trzeba między tymi światami tak manewro-, <laughs> manewrować sobie. Więc yy, hmm, w sumie wiecie co, byśmy zaczęli od lasu. Albo nie, jeszcze inaczej. Możemy się od razu przenieść i zaczniemy od wioski złodziejów, bo tam jest jeden z dungeonów, więc czemu nie? Wiecie co, tak zrobimy, tak zrobimy. Ja go sobie w-, na pierwszym save'ie przechodziłem dopiero chyba pod koniec, ale e, on jest bardzo prosty. Nie jest, nie jest to jed-, nie jest to trudny dungeon po prostu. Wydaje mi się, że chyba jeden z prostszych, z łatwiejszych. Najgorzej miałem problemy z dungeonem ciemności, chyba z Zamkiem Ciemności, tak się on chyba zwie, Dark Palace, i z tym lodowym, wiecie? W lodowym naprawdę było strasznie. E, <laughs> tam jest dużo pięter, tam jest dużo pięter i idzie się pogubić po prostu. No ale jakoś sobie tam poradziłem. Myślę, że teraz powinno być o wiele prościej. Okej, a słuchajcie, pierwszy dungeonek, który dzisiaj zrobimy, e, który zrobimy sobie w tym odcinku, to będzie oczywiście, tutaj mamy Ore Hideout Entrance, Knockers Scram. I tutaj trzeba podać hasło. Kurczę, nie wiem, czy już, <laughs> czy zapamiętałem jeszcze z poprzedniego save'a. Narrow Path, Really Despair, to Tivin, chyba tak. Tak jest, dokładnie. Udało się. No i dobra, mamy otworzone. Jeszcze muszę coś sprawdzić, wiecie co, bo nasza główna nagroda znajduje się tu, ale właśnie, to jest zamknięte i dlatego musimy przejść najpierw dungeon, żeby tą nagrodę odzyskać. Oczywiście mowa tutaj o Sage'u, jednym z Sage'ów.
Eee, no, mogę już? No i widzicie, słuchajcie, tam na dole jest uwięziona jedna z e, też tych, tych takich łotrzyków. Jest to tam jakaś dziewczyna, nie wiem dlaczego jest uwięziona, ale musimy ją uwolnić. Ona nam oczywiście pomoże, słuchajcie, dostać się do tamtego budynku, który próbowałem otworzyć, ale widzieliście, był zamknięty. I teraz tak. Hmm, tu jest oczywiście już wejście do bossa, do głównego bossa. Ale na razie nie mamy klucza, więc trzeba, trzeba się do tego klucza dostać. Teraz tak sobie myślę, czekajcie, tu możemy oczywiście przejść, zaraz zobaczymy, co jest w tej skrzyneczce. pięćdziesiąt rupii, ok. Monster Tail pierwszy. O, widzicie, tutaj mamy nowy jakiś itemek. To jest oczywiście do robienia potionów, do innego rodzaju potionów. Jeszcze chyba jest jeden rodzaj. Aha, tutaj na razie nic nie zrobię. Kilka rupii na ścianie. Dobrze. Czyli tak, musimy, słuchajcie, włączyć najpierw to. I tutaj właśnie się wyłączą jedne z tych, tych krat. Teraz możemy sobie wziąć te posągi. No i są właśnie miejsca, gdzie te posągi trzeba postawić. Jeden, jedno z takich miejsc jest właśnie tutaj, gdzie strzela ta strzała. No, puść to. Okej, no. Spadamy stąd. A drugie miejsce, a drugie miejsce jest, zaraz wam pokażę. <laughs> Tylko trzeba ją najpierw wyciągnąć tutaj z tej pierwszej klatki. I teraz muszę wrócić i to włączyć z powrotem. Ok. No chyba już wszyscy widzą, gdzie jest ten przycisk. O, pięknie. I teraz tak, trzeci przycisk jest oczywiście tutaj i ten trzeci przycisk to już my sobie sami naciśniemy, więc drzwi się otworzyły na stałe, możemy iść dalej. Fajnie. Te podwójne przyciski na razie, słuchajcie, radzę sobie darować, bo potrzeba do nich po prostu drugiej postaci. I ta druga postać, o, Monster Horn, to jest trzeci przedmiot, który będziemy zbierać i to są te trzy chyba jedyne przedmioty, które będziemy zbierać do potionków. Sporo tego będzie naprawdę, ale odnośnie tych przycisków tutaj mówię, to na razie sobie musimy darować, bo jest do tego potrzebna ta dziewczyna, która jest uwięziona na dole, więc najpierw trzeba ją uwolnić, a później będziemy się bawić właśnie w yy, naciskanie tych przycisków. Czy tam jest zejście? A, jest zejście, no tak, ale dobrze, w sumie weźmiemy sobie skarb.
Dobra, gdzie ja jestem? Jestem tu. Aha, jestem z powrotem. Spoko. Yy, czekajcie, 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 bo tutaj już... Tu jest jeden przycisk. No tak, on nas tu będzie wywiewał z powrotem, ale w sumie to nie jest chyba tu ważne aż tak na razie. Bo to będzie dopiero później nam potrzebne, wiecie? W tej chwili ja sobie zlecę tu na dół. Tu chyba są tak, tu są też drzwi. Muszę się najpierw dostać do niej. Jak już znajdziemy tą, tą złodziejaszkę, <laughs> tą, tą złodziejkę, to już będzie prościej, o wiele prościej. Okej, tutaj trzeba zrobić jeden myk. A, no i kurczę, nie zdążyłem. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Trzeba po prostu e, odwrotnie te taśmy włączyć. O właśnie, fajnie. I tam trzeba będzie bombkę rzucić tą bombkę. Ona już swoje sama zrobi. Tylko nie wiem, czy zdążę. No właśnie. Trzeba to szybko zrobić. A i jeszcze kurczę na takim <laughs> rogu się zatrzymała. No, co jest? No w końcu, pięknie. Drzwi są otworzone. I... No właśnie, tutaj trzeba uważać, ale dobrze wiedzieć, że <laughs> ten przycisk powoduje właśnie otworzenie się tej całej platformy. To się na pewno przyda. Tu są rupie. A, czerwoną wezmę. Czerwoną. No nie, to było serduszko. Myślałem, że to była czerwona rupia. Zielone. No. Jakby to były czerwone albo jakieś srebrne, to tak, czemu nie? Monster Guts. Znowu, czterdzieści siedem już mamy tego. Czy tutaj ja mogłem przejść? Jest tutaj przejście, ale drzwi są zamknięte, więc na razie wrócimy, bo tutaj było jeszcze jedno wejście. O właśnie, jesteśmy w tym miejscu. Zaraz sobie z nią pogadamy. No i dobra. Teraz słuchajcie, musimy ją wydostać stąd. Czekajcie, czekajcie. Chyba się zaczynało właśnie tutaj gdzieś tą naszą wędrówkę. W sumie mam bombki, to nie muszę tutaj korzystać za bardzo. Zapomniałem całkiem, bo przecież mam swoje bombki. Więc y, mogę ze swoich bombek korzystać, czemu nie?
Okej, jesteśmy tutaj na wyższym, <laughs> wyższym położeniu. Teraz tak, tam na dół chyba... Hmm. No i kurczę, czekajcie. Przejdę sobie tu po ściance, muszę sobie trochę przypomnieć, bo też przeszedłem raz ten dungeon, ale kurczę, no muszę zejść, bo tam była, <laughs> była skrzynka, a szkoda mi jej zostawiać. Kompas, przyda się. Wydaje mi się, że do tamtych drzwi muszę wrócić. Czekajcie, tutaj. Górą przejść właśnie do tych drugich drzwi. Zaraz sobie to chyba zrobimy. No właśnie, tu. Tak, tu jest jakiś skarb. Spokojnie, spokojnie. Damy radę, damy radę. Jeszcze chyba jedna taka turka i powinni pozdychać wszyscy. Chyba się udało. Jest przejście i jest skarb. Tu chyba będzie, wiecie co, kluczyk. Tak jest, pierwszy kluczyk w ogóle w tym dungeonie. Nie ma tu dużo pięter, jak widzicie chyba są tylko trzy. O i teraz możemy stąd już wyjść. I właśnie uwolnić tą dziewczynę. Eee, czekajcie, czekajcie, lead, o właśnie. I teraz ona będzie za nami podążać. No dobrze, czyli słuchajcie, w tą stronę się kierujemy. Ja muszę tu, o właśnie, teraz separate. No i tak to będzie wyglądać. Troszeczkę podobny motyw jak z Wind Wakera, gdzie też musieliśmy w dwójkę kombinować, jak tutaj wszystko poustawiać, ale dużo takich chyba motywów było właśnie w Zeldzie. Co jest takie kijowe, to to, że <laughs> nie może ona zostać trafiona. Wiecie co, niech ona tu sobie zostanie. Ja muszę wytłuc ich. Nie może trafiona, sorki. Nie może być, zostać złapana przez tych, tych panów, bo trafi z powrotem do więzienia i będziemy musieli wracać. Wow, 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 nie daj się, nie daj się, dobra. Na szczęście oni nie są jacyś wymagający bardzo. Serduszka mam pełne. Okej, możesz iść z nami. To weźmiemy, to weźmiemy i lecimy dalej. Fajnie. Wyjście z nią nie jest aż takie pro, nie jest aż takie trudne. Powiem wam.
Bo wszystko zaczyna się układać w jedną całość. <laughs> Jak mamy już tutaj dostęp do tych przycisków, wiemy, co z nimi robić, jak, jest, jak są po prostu dwie postacie. Dobra, ty poczekasz tu, ja sobie przejdę. Wytłukę ich tutaj, żeby było, wiecie co, spokojnie. Okej. Tu jest, no właśnie, tu są dwa przyciski. Ale to za chwilkę sobie tam uruchomimy. Właśnie, tutaj to. No dawaj, chodź. No. Okej, fajnie, ekstra. Tam już jest przejście, tylko ona też nie potrafi chyba pływać, więc trzeba tą wodę tu opróżnić. Zaraz zobaczymy, czy czasem ten przycisk nie jest od tego. No właśnie, chyba tak. No i dobra, wody nie ma. Tam na dole, jak się nazywa? Tam na dole jeszcze mogłem właśnie iść po ten skarb. O właśnie, o to chciałem powiedzieć. Silver Rupee, pięknie, pięknie. No dobrze, to co? Bierzemy ją. No chodź, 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 chodź. Chyba tędy, dobrze. Yy, nie, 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 zostań. I czekajcie, zaraz powinniśmy chyba... O właśnie, pięknie jest. Okej. <laughs> No to na razie wiecie co, poczekamy. Ja sobie ich wytukę. O, fajnie, pięknie. Mamy już komplecik. Nie, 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 nie. No jest główny skarb. Pewnie wiecie, co tam może być. Ale dobrze, dobrze. Ekstra. I zobaczcie, ile rupii. Czerwonych rupii.
A nie, sorki, słuchajcie, Master Ore. No to też się może przydać. To się na pewno przyda. Ale my musimy jeszcze znaleźć główny klucz. Czekajcie, gdzie to było? Hmm. Tu jest, właśnie. Jest jeden. Aha, dobra, są dwa przyciski. Czekajcie. Ją sobie tu zostawimy, a my musimy oczywiście tam na górze. Tam na górze włączyć ten drugi. Pięknie. O, szybko, szybko, szybko. Na dół. Tylko żeby nie dać jej złapać. Wow. No, mało brakowało. I znowu byśmy <laughs> musieli do początku trafić. Okej, czekajcie, tutaj, tędy, chyba tak, chyba tak. Aha, e, dobrze, dobrze, tam było właśnie te więzienie. A my się udamy tu. O, i tu jest bardzo fajny motyw. No właśnie ta platforma. Słuchajcie, wystarczy włączyć ten przycisk i mamy wszystkich z głowy. Chyba tędy, chyba tak. Tu jest dobrze ustawione, żeby ona nie spadła, ale tu musimy, wiecie co, ja będę musiał przestawić ten przycisk. Możemy też się tak ich pozbyć w prosty <laughs> sposób. Poczekaj tu. Wow. O właśnie, teraz jest dobrze. Tylko wiecie co, martwi mnie jedno, nie zdobyłem jeszcze skarbu. A wydaje mi się, że już miałem wtedy go. Hmm. No nic, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. W, ra- w razie co będę po prostu go szukał. Dobra. Stój. Dobra, jestem z powrotem. <laughs> Musiałem na chwilkę tutaj e, przerwać nagrywanie, ale chyba nie, nie, chyba aż tak długo mnie nie było. Dobra, czekajcie, włączyłem? Nie chyba. O, teraz. Dobrze, dobrze, dobrze.
Silver Rupee. Silver Rupee, ale dalej nie mamy jeszcze cholera hmm, tego naszego głównego skarbu. Dobra, ja ich sobie załatwię, wiecie co, tu na spokojnie. Pięknie, fajnie. I tutaj, huh. To już chyba prowadzi do głównych drzwi, nie? Co ona mówiła? Mam nadzieję, że masz klucz. No właśnie. <laughs> I tutaj jest pies pogrzebany. Może jakbyś tu została. Nie wiem, czy kurczę w ogóle... A, jest, dobra, dobra, spoko. Okej. <laughs> Jest dobrze, jest dobrze. O niczym nie zapomnieliśmy. Nie, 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 nie. O, właśnie. Teraz my się już dostaniemy bez problemu. Szybko, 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 szybko. No i chyba jest nasza zguba. Big Key, fajnie. Został nam tylko boss do pokonania. I pierwszy dungeonek z siedmiu zaliczony. Można powiedzieć, że już mamy go zaliczonego. A no tak, to jest ten. <laughs> Bardzo fajny, bardzo fajny pomysł na bossa, powiem wam szczerze. Wystarczy, że się tutaj w tą jego taką tarczę schowamy. I to jest praktycznie taka jakby... O, dawaj, dawaj, dawaj. Właśnie o to chodzi, żebyśmy schowali się w jego tarczy i później od tyłu go zaczęli napieprzać. Oczywiście unikając tego czarnego czegoś, nie wiem co to jest, ale lepiej w to chyba... Wow, dwa razy. Lepiej w to nie wchodzić. A, zobaczcie, <laughs> zjarzył się, wyrzucił tarczę. Ja to chyba wiecie co, na pałę będę go nawalał. Teraz to uciekaj, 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 uciekaj. No zaraz chyba będzie po nim.
Dobra. <laughs> Zaraz będziemy mieli go z głowy. Słuchajcie, tu już jest jego ostatnia forma. Pięknie. No i mamy bossa z głowy. Wiem, że troszeczkę na pałę to zrobiłem, ale jakoś się specjalnie nim nie przejmowałem, bo tych serduszek już sporo mamy. A boss pokonany. Najważniejsze. No jeszcze chyba kawałek serduszka by się przydał. No i właśnie, ona nam otworzy yy, te drzwi tutaj do tego domku, gdzie nie mogliśmy się dostać. A jest kawałek, jest kawałek. Powiem wam, dobrze zaczęliśmy, dobrze zaczęliśmy od tego dungeonku, bo będziemy mieli teraz dostęp do Sand Rod, czyli do tej piaskowej takiej e, różdżki i będzie można zrobić dungeon z piasku, po prostu. To jest jeden z sage'ów, nawet ten pierwszy z sage'ów, którego chyba widzieliśmy, którego właśnie Yuga zmienił, a oprócz Ceres, sorki, drugi sage. Drugiego sage'a, którego widzieliśmy. No i fajnie. Osfala jest uwolniona. No i mamy Sand Rod, ale niestety ten Sand Rod musimy oddać Ravio. Oczywiście musimy go później <laughs> kupić, jeśli chcemy, albo wypożyczyć, jeśli chcemy właśnie przejść tą piaskową świątynię. Ale chyba sobie z piaskową świątynią damy spokój. Ja chyba, wiecie co? Spróbuję zrobić ten najgorszy dungeon, czyli ten lodowy. Według mnie jest to najgorszy dungeon, więc fajnie jakby był już z głowy. Ale myślę, że w tym sobie miejscu możemy skończyć, jak tam z czasem. No ponad dwadzieścia minut, ale nie no, chyba będziemy robić jeden dungeonek na odcinek, tak będzie najlepiej. Myślę, że wam się, mam nadzieję, że wam się podobał odcinek i zapraszam na kolejne. Do zobaczenia, cześć!